Cześć, to kolejny odcinek w Zagrajmy w gry. Tak więc teraz będziemy grali w nową grę. Jak ona się nazywa. No i mm, musimy stworzyć, żeby stworzyć nasz świat, musimy kliknąć to. Ja się nazwę. E, na przykład nazwę się, jakie dać sobie nazwę. P O T. Nie no, paty. Pat. O. Patos, a taka, taka wymyślona. Okej. Okay. Mamy stworzone tutaj miasto. Tutaj mamy nasze surowce tutaj z boku. No i tutaj pokazuje nam, który jest dzień. Tutaj który, tutaj który rok, tutaj, tu, a tutaj który miesiąc. No i my musimy coś tutaj zbudować. Oczywiście polecam tą grę, warto w nią zagrać, bo jest bardzo fajna. No i tutaj nam się buduje, z tego co tu widzicie. A tutaj pokaz... Czekajcie. Tutaj pokazuje, ile mamy ludzi w naszym mieście. Dobrze. Yy, zbudowaliśmy oto ten budynek, liczba ludzi zwiększyła się o dwadzieścia. Znaczy o piętnaście, teraz jest dwadzieścia. Dobrze, możemy jeszcze to zbudować. To się nam buduje. No. Tutaj możemy sobie ten yy, zrobić yy, wojsko. Możemy tutaj oczywiście walczyć. Tutaj sobie wybrać wojsko. Ale chyba do tego, chyba, chyba, nie wiem, nie jestem pewien, ale do tego trzeba mieć koszary. No. Tutaj jest nasze miasto. No. Tak. Tutaj pokazuje nam nasze miasto, jak tutaj się tak kręci. No i mamy zbudowane oto. Czego, co jeszcze możemy zbudować? Możemy zbudować jeszcze to. Właśnie nam się buduje. Całkiem szybko się buduje. Dwa dni się zbudowało. To też możemy zbudować. No i taka gra, która taka rozwojowa, gdzie możemy tak budować, atakować, przejmować. Całkiem fajna gra, jak dla mnie. Ale kto tam chce, kto woli.
Poszukamy, co możemy zbudować. Chcemy to zbudować, tak możemy. No i właśnie to nam się y, buduje. Ależ, y, ale, ależ oczywiście, że możemy nasze budynki ulepszać w taki sposób to właśnie. Wtedy na wszystko się ten zwiększa. O, tak więc się ulepsza, ulepszyło się. To też możemy sobie ulepszyć. Przyjemnie mi się gra w tą grę. Przyjemnie mi się z niej nagrywa. No. Nic dodać, nic ująć. To też możemy rozbudować. Dobrze, link do gry będzie w opisie. Warto w, w nią zagrać, nagrać z niej film. Jak to, kta, jak to tam uważa. Ja ją lubię po prostu. Teraz mamy z sześćdziesiąt osiem ludzi, przerosło nam do siedemdziesięciu, do siedemdziesiąt jeden. Okej. To też możemy rozbudować. A taka fajna gra, w którą warto zagrać. No i w ogóle polecam ją. Mamy już miesiąc drugi i takie miasto. Ja w nią zagrałem gdzieś z godzinkę, pół godzinki. Miałem już takie bardzo duże miasto i dużo surowców. Wystarczy sobie z parę minut pograć i już będzie się miało fajne miasto. A taka gra, w której możemy sobie budować, walczyć. Taka, taka rozwojowa, bym ją tak nazwał. Nie. Ale jak tam ktoś chce. Ja ją tylko polecam. Dobrze, to nam się już buduje. Zbudowało się. To też możemy sobie zbudować na dodatek. I zobaczymy po paru minutach, jak to się, nasze miasto się rozbuduje. Ok. Potem wam może prześlę, nie wiem gdzie przyślę, ale może gdzieś przyślę zdjęcie, jak moje miasto się rozbudowało. No, co to jeszcze możemy rozbudować? To nie. Wieżę, to mo... to nie. To tak możemy. Jak sami widzieliście, gra jest bardzo fajna. Yy, osobiście ją polecam. Warto w nią zagrać. Tak więc komentujcie, Miły, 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 miły. Dobra, łapki w górę. Komentujcie miłe, dajcie miły, dajcie miły komentarz. Przepraszam, przejęzyczyłem się, zdarza się. Ale dajcie miły komentarz. Zasubskrybujcie mój kanał. Mm. No bo e, zasubskrybujcie mój kanał po więcej filmów takiego typu. No i co tam jest? No i co tam jeszcze? No i tyle. Myślę, że film Ci się spodobał. Dobrze. Narka wszystkim, do zobaczenia do następnego odcinka. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!